Wystarczy mała garść, aby Twój storczyk pięknie się rozwinął. Dzięki temu nawet słabe storczyki kwitną łatwo przez cały rok. Jest to niesamowity sposób na przygotowanie naturalnego nawozu do storczyków. Na początku uszykuj słoik. Wsyp do niego trzy łyżeczki liści herbaty. Następnie zalej je pół litra przegotowanej wody. Zamykamy słoik i pozwalamy herbacie ostygnąć przez kilka godzin, przykrywając słoik ręcznikiem. Na drugi dzień odkręcamy słoik i dokładnie mieszamy zawartość. Przelewamy płyn przez drobne sitko, aby pozbyć się nadmiaru liści. Gotowy nawóz rozcieńczamy, dodając dwa litry wody. Teraz już tylko namaczamy wacik w naszym nawozie i delikatnie nacieramy nim liście storczyków. Taki zabieg dostarcza roślinom niezbędnych składników odżywczych i tworzy ochronną barierę przed szkodnikami. Wasze storczyki będą wyglądały pięknie i zdrowo dzięki temu naturalnemu nawozowi.